Jakbym się ciebie zapytała, jaką kobietą jesteś, co byś mi odpowiedziała? Ja bym ci powiedziała, jaką kobietą jesteś. Jesteś pozamykaną, poblokowaną w sobie. Ukleiłaś sobie taką norkę, siedzisz, słuchaj, w tej dziurze, tam skubią cię, wiesz, takie króliczki, skubią twoje, słuchaj, stópki, rączki, a tobie się podoba, bo to są wszystkie, słuchaj, twoje emocje, twoje uczucia, twoje ego, to jesteś ty, zbudowana z tych, słuchaj, wszystkich przestrzeni emocjonalno-duchowych i tobie się to podoba. Ciebie skubią te króliki, ale ty myślisz sobie, Boże, przeszkadza mi to, drażni mnie to, coś muszę zrobić, ale nic nie robisz, po- podoba ci się to. Jesteś przyzwyczajona do tych wszystkich swoich starych schematów, siedzisz w tej dziurze, te króliczki cię tam skubią i ty mówisz, Boże, muszę coś zrobić. I mówisz tak do siebie codziennie, po miliony razy dziennie. Zrobię to, muszę coś zrobić, dam radę. Ale jak przychodzi co do czego, strach cię łapie i myślisz, Boże, nie dam rady, wpadasz w panikę, ogarnia cię strach, wpadają do twojej głowy czarne chmury, trzęsiesz się jak galareta i mówisz, nie, jednak zostanę w tym starym schemacie z tymi królikami, mi tam tak dobrze z nimi i one mnie tam skubią, jakoś to będzie, nie kochanie, bo przyjdzie dzień sądu ostatecznego, rozpadniesz się, nie będzie cię już na świecie i ludzie powiedzą, a jakoś to było, a ty za życia sobie powiesz, nie jakoś to było, bo mogło to być, bo mogłam zrobić coś dla siebie. Trzymaj się dzielnie i ciepło i myśl o tym dla siebie, co dla ciebie wartościowe i dobre, bo tylko ty to wiesz. I tyle. Do miłego usłyszonka. Pa!